Cześć, przyjaciółko.
Cześć ślicznotko, mamy piękną dzisiaj słoneczną pogodę, może byśmy się przywitali z hotelami i z widzami.
A więc nazywam się Kinga.
Nazywam się Karolina Bakier.
A więc zaczynamy optymistyczną pogodę Arche!
Optymistyczną pogodę Arche!
Oh yeah!
Na początek połączymy się z moim ulubionym hotelem, Dwór Uphagena Gdańsku.
Ma, mamy y, przyjemność przywitać Cię z Anią! Cześć Aniu, co tam u Was słychać?
Cześć, Aniu!
Cześć! Słuchajcie, wracamy do naszego cyklu Rodzinna Niedziela. A że najbliższy weekend to weekend Halloween, halloweenowy, zapraszamy Was serdecznie na wspólne wycinanie, dekorowanie i malowanie halloweenowych dyń. Wszystko odbędzie się tutaj, przy barze Maglownia, w najbliższą niedzielę od godziny trzynastej do siedemnastej. A na autora najpiękniejszej dyni czeka nagroda niespodzianka. Także przyjdźcie, bo warto.
A jaki będziesz miała pomysł na zrobienie coś z dyni?
A może byśmy zrobili pomocnika Mikołaja?
Tak, to jest fantastyczny pomysł. Ale mamy połączenie z Archepiłą. Cześć, Piła!
Cześć Piła!
<laughs>
Witam Was z hotelu Arche w Pile. Za oknami spodziewamy się deszczowej pogody. Jednak u nas, jak zawsze optymistycznie, zapraszam Państwa na nowe menu, w którym królować będzie dynia. Co tam znajdziecie, dowiedzcie się sami.
A teraz połączymy się z naszymi przyjaciółmi Fundacji Leny Grochowskiej w Łochowie!
Cześć, Łochów!
Cześć!
Cześć! Chcemy się Wam dzisiaj pochwalić, że do grona naszych fundacyjnych pracowników dołączyły trzy kolejne osoby. Jest to Hubert, Karolina i Maciej. Hubert i Karolina będą pracować w naszej pracowni ceramicznej, a Maciej w pracowni piekarniczej. Życzcie im powodzenia. Pa!
Jakieś słowa otuchy, żeby się nie bali tych nowych wyzwań.
Zobaczcie, jaką mamy piękną pogodę za oknem. Słoneczko się do Was uśmiecha dzisiaj. A teraz łączymy się z Cafe Fryderyk. Cześć Ola, Ania!
Cześć!
Cześć, to Patrycja. Zapraszam wszystkich małych i dużych na halloweenową imprezę, które odbędą się trzydziestego października o godzinie piętnastej na placu Arche przy ulicy Brzeskiej sto trzydzieści cztery, które będzie bardzo fajna impreza, magiczna. Pozdrawiam. Tylko pamiętajcie o przebraniu.
A może pójdziemy na to lokowisko? Będzie tam bardzo niesamowicie. <laughs>
Jestem za, może byśmy razem się wspólnie wybrali. Zaprosili naszych kolegów z Cafe Fryderyk.
I przede wszystkim naszych widzów, żeby dobrze się, się bawili na tym Halloween. A więc do zobaczenia następnym...
Żeby skosztowali pięknej zupy.
A więc do zobaczenia następnym razem. A więc pa pa!
Pa, pa, kochani.
Oh yeah!